Do niedawna pojęcie shounen było dla mnie dosyć ciężkim wyzwaniem. Wiązały się z tym tytuły często przekraczające sto odcinków na serię. No bo nie oszukujmy się, gatunek taki prezentujący raptem dwanaście odcinków to zwykle gwóźdź do trumny. Hunter x Hunter zmienił wreszcie moje spostrzeżenia na ten gatunek, a omawiane dzisiaj Nanatsu no Taizai utwierdziło mnie w przekonaniu, że napakowane akcją shouneny to wisienka na torcie Japończyków. Od dzisiaj shouneny akcji i fantasy stają się moją nową biblią anime. Siedem Grzechów Głównych jest legendarną grupą najgroźniejszych i najsilniejszych przestępców w całym Królestwie Liones. Tworzyli oni zakon rycerski do momentu oskarżenia ich o zdradę stanu oraz zamordowanie wielkiego świętego rycerza. Po tych wydarzeniach zostali rozdzieleni na dziesięć lat. Niestety w Królestwie Liones wisi poważny konflikt wywołany przez świętych rycerzy. Zaniepokojona stanem swojego państwa księżniczka Elizabeth postanawia uciec i odnaleźć tytułowych Nanatsu no Taizai, by ci pomogli jej uniknąć szerzących się wokół królestwa kłopotów. Już na samym początku swojej przygody spotyka ona Meliodasa, przywódcę siedmiu grzechów głównych. Czy Meliodas pomoże Elizabeth? Czy nasi bohaterowie odnajdą pozostałą załogę grzechów? Czy królestwo Liones zostanie uratowane? Okazuje się, że seria licząca jedynie dwadzieścia cztery odcinki potrafi wywołać pokłady niesamowitych emocji, zabawy i wzruszenia. Nanatsu no Taizai to na chwilę obecną najlepsze anime, jakie zakończyło się w dwa tysiące piętnastym roku, bijąc i sprowadzając na glebę konkurencyjne produkcje. Pomijając Dragon Balla, nigdy jeszcze nie widziałem tak potężnych i napakowanych mocą walk. Na co komu ataki odrzucające przeciwnika o dwa metry. W Nanatsu no Taizai porządne pierdolnięcie odrzuca oponenta o dwa kilometry, wbijając go w twardą skałę. Niewzruszony tym pokrzywdzony w akcie desperacji ładuje potężny pocisk, który zmiata z powierzchni ziemi napotkaną faunę i florę. Takie walki w tym tytule to codzienność. Mimo wylewającego się absurdu, jarałem się każdą walką, jak nimfomanka kolejnym partnerem. Fabuła w omawianej dzisiaj produkcji, mimo iż nie należy do wybitnej, posiada kilka naprawdę mocnych plot twistów, które zaskoczą niejednego widza oraz które urozmaicą historię w przerwie pomiędzy kolejnymi bataliami. A skoro przy walkach już jesteśmy, twórcy animowanej wersji odrobili pracę domową, serwując praktycznie stuprocentowy przekład z mangowego oryginału, prezentując nam cieszące gałki oczne animacje walk oraz wspaniałe choreografie. Złego słowa powiedzieć też nie można o bardzo ładnej bajkowej oprawie graficznej oraz kolorowym otoczeniom.
Poza kilkoma małymi wpadkami ze zdeformowanymi twarzami czy sylwetkami, które i tak przewijają się na ułamek sekundy, cała reszta, jeżeli chodzi o oprawę graficzną, na duży plus produktu. Nie inaczej jest z muzyką, świetnie wkomponowaną w opowiedzianą historię. Bardzo starannie i klimatycznie poprowadzona ścieżka dźwiękowa to jeden z najlepszych zestawów muzycznych tego roku. Do tego wspaniały pierwszy ending oraz drugi opening, które do dzisiaj budzą we mnie duszę fałszującego domowego śpiewaka na cały regulator. Ciężko nie rozpływać się również przy postaciach, jakie zaprezentowane zostały zarówno w wersji papierowej, jak i animowanej. Meliodas, który z początku wydaje się być oponentem bez jakichkolwiek silnych uczuć, bardzo szybko staje się naprawdę przyjazną dla widza postacią, bez której ciężko wyobrazić sobie te wspaniałe uniwersum. Jednak największą robotę w całej produkcji bez dwóch zdań robi postać Bana. Tak niesamowicie oryginalnej postaci, która na chwilę obecną ląduje jako moja ulubiona męska postać roku. Księżniczka Elizabeth, która ponoć zbiera mieszane recenzje wśród fanów, również nie przeszkadzała mi podczas dwudziestoczteroodcinkowego seansu. Może jej sposób bycia czasami lekko irytował, jednak wszystko co inne wynagradza jej ta, hmm, wada z nawiązką. Ale z damskich postaci to jednak Diane jest najfajniejszą, najsympatyczniejszą i najładniejszą personą, mimo iż wielkością przewyższa nie jeden polski wieżowiec. Na koniec jest Hawk, gadająca świnia, która wykonuje niesamowitą robotę w warstwie komediowej. To właśnie jej trzy czwarte gagów powodowały u mnie głośny śmiech. Postaci z Nanatsu no Taizai jest jeszcze ogrom, kilka słabszych, kilka lepszych, ale zdecydowanie najwięcej tych pozytywnych. To kolejny mocny punkt produkcji. I tak teraz zastanawiam się dogłębnie, czy jest cokolwiek, co w serii tej nie spodobało mi się, by wam dzisiaj o tym powiedzieć. To naprawdę ciężkie zadanie, ponieważ Nanatsu no Taizai okazało się najlepszym shounenem obok Hunter x Hunter, jakie dane było mi w życiu obejrzeć. Jako że akcja działa się w świecie fantasy, gatunku, do którego mam słabość, wybaczcie, nie jestem w stanie wskazać jakichkolwiek minusów serii. Siedem grzechów głównych to wspaniałe widowisko okraszone zaskakującą fabułą, świetnym i przemyślanym humorem oraz oczywiście akcją, akcją i jeszcze raz akcją. Każdy szanujący się fan jakichkolwiek shounenów po produkcję tę powinien sięgnąć zaraz po obejrzeniu recenzji. A wiecie dlaczego? Dlatego, że seria otrzymuje ode mnie ocenę pięć na pięć.